12 lat temu, to znaczy w 2012 roku, młodzież gimnazjalna zniszczyła mi tutaj 28 rodzin. Odbudowałam to. A teraz znów. Tak wyglądała moja pasieka wtedy. Wzruszam się, bo jest to bardzo przykre. Przyjechałam na pasiekę w sobotę, odnalazłam otwartą bramę. Serce mi stanęło, bo wywalone drzwi boczne do pasieki, do mojej pracowni pasiecznej, wybita szyba w kiosku, który służył mi za dodatkową taką miejsce przechowywania ramek. No i w środku nie ma nic. Wszystko jest ukradzione, ukradziona jest kosiarka, wykaszarka, to są rzeczy ogrodnicze takie, które mi były potrzebne, służyły tutaj do pracy. I w pracowni zginęło wszystko. Wszystko, co jest potrzebne do miodobrania. Począwszy od miodarki, to nowa miodarka jest miodarka kasetowa firmy Koning. Nowiusieńki, jaka wytopiarka do wosku, którą w tej chwili nawet była przez Agencję Rynku Rolnego zakupiona. Zginęła mi też wanienka do odsklepiania. Wózek magazynowy, który był składany, rozkładany, służył mi do przewożenia tutaj ramek. No i poza tym zginęły jeszcze wiele drobnych rzeczy. Zginęła przyczepka, którą mój tato robił. To jest to przyczepka jednoosiowa, bez rejestracji, charakterystyczne miała pomarańczowe koła.
Gdy zgłosiliśmy w sobotę zgłoszenie włamania na pasiekę, policja jak przyjechała, to powiedzieli też, że ukradziono ogrodzenie tutaj z Chróścina. I tak do wniosku dochodzimy, że może ktoś sobie szykować pod własną pasiekę albo na sprzedaż komuś. No bo ogrodzenie, cały sprzęt do miodobrania, no to kwalifikuje się pod to, że może ktoś sobie tak szykować to pod pasiekę.
Otrzymaliśmy informację o kradzieży m.in. paneli ogrodzeniowych oraz innych przedmiotów na terenie jednej z gmin powiatu wieruszowskiego. Prowadzimy czynności wyjaśniające w tej sprawie, mające na celu wyjaśnienie przede wszystkim okoliczności tych kradzieży, ale przede wszystkim na zatrzymanie sprawców. Na chwilę obecną nie udzielamy szczegółowych informacji w tej sprawie z uwagi na dobro toczącego się postępowania.
No właśnie dowiedziałam się i jestem bardzo oburzona tym faktem, że coś takiego zaszło i poszkodowaną jest pani Alina Faryś, to jest członkini naszego koła, bardzo aktywna, posiadająca jest jedną z największych pasiek.
I spotkała ją taka krzywda już po raz drugi. To tym bardziej jest to właśnie przykre i smutne. Za pierwszym razem była dewastacja pasieki, to o tym fakcie wiedzieliśmy. No i teraz właśnie zginął jej sprzęt, bez którego nie da się prowadzić gospodarki pasiecznej. I to jest sprawa dość pilna, ponieważ <laughs> zbiór miodu odbywa się miesiąc maj, miesiąc czerwiec, także najbardziej potrzebną rzeczą jest miodarka, bo bez tego się nie da pozyskać miodu. I po prostu trudne to, że są tacy ludzie, którzy takie krzywdy mogą robić osobom. No, zginął sprzęt pszczelarski taki, który przez kolejne lata zdobywała, gromadziła, po prostu, a tym bardziej, że posiada wieloletnią pasiekę, którą odziedziczyła po rodzicach i to tym jest przykre. Można się załamać właśnie po takich zdarzeniach, no ale niestety trzeba podnieść głowę do góry i iść dalej. My ze swej strony po prostu jakoś tak postaramy się po koleżeńsku jej pomóc. I to właśnie w ten sposób. No, gospodarka pasieczna jest coraz bardziej trudna do prowadzenia, ponieważ wiemy, że tak samo jak i rolnikom tutaj napływają produkty ze wschodu, ale walczymy z tym w jakiś sposób, no i staramy się to dalej prowadzić.
No, zima jest spokojnym okresem, nie możemy tutaj chodzić, nie możemy tu pukać, stukać, dlatego że rodzina pszczela się denerwuje i wtedy strażniczki wylatują i giną. Więc staramy się w tym okresie po pasiece nie chodzić. Zaglądam, dlatego przyjechałam też w sobotę spojrzeć, jak tu wszystko wygląda. No i szok. Rodzin pszczelich mam 45 zazimowanych. W okresie lata, sezonu to jest w granicach 50, może i więcej, dlatego że robię odkłady, robię matki. Muszę mieć po prostu zmianę tych uli. No, tych uli jest wtedy więcej rodzin.
Czy czuje pani wielki żal, że tak ludzie postępują?
Tak, bo pszczoły, cóż mogę powiedzieć, pszczoły to jest taka tajemnica, tajemniczy tryb życia mają i swoją pracę oferują ludziom, swój dorobek, ten miód, pyłek pszczeli, to jest minimum tego, co one nam dają, a nie zdajemy sobie sprawy z tego, ile one lubią dla ludzkości. Wszystkie zapylania roślin, wszystkie zapylania drzew, to 70% zapylań to jest właśnie dzięki pszczołom. No a w tej chwili no nie wiem, co będę robić.